Witajcie, przyjaciele Wilczka. Jesteśmy w Chodzieży, gdzie robimy sobie rozgrzewkę przed wyjazdem w Góry Bardzkie i zdobędziemy sobie Gontyniec. Chodźcie z nami, au! Idziemy sobie spokojnym podejściem, piękną leśną ścieżką na Gontyniec, której nazwa pochodzi od starosłowiańskiego Gontyna, oznaczające miejsce sakralne. I zobaczymy, może na szczycie spotkamy jakieś elementy związane z dawną kulturą słowiańską. Do zobaczenia na szlaku. Au! Au!
Nasz szlak skręca w prawo, ale tu mamy coś ciekawego. Jakiś, nie wiem co to jest, budynek. Sprawdzimy. Wygląda jak jakaś kapliczka. Albo taki, no nie wiem, no zobaczymy. Mała scena. Może. Co tam jest, pani kierownik?
Nie, nagrywaj mnie.
A co tam jest?
Nic tam właśnie nie ma. To jest chyba scena jakaś.
A nic nie ma. A, no dobra, to wracamy. To jest ognik. A my idziemy tam czerwonym dalej. W takim razie. Tak, schodzimy. Tyle widać jezioro Strzeleckie. A my idziemy w dół. Jak to w górach. Trzeba czasem iść w dół, a czasem w góry. W górę. Mam nadzieję, że niedługo my będziemy też szli w górę. Podoba mi się ten szlak. To naprawdę ładny szlak. Jeszcze jedno ujęcie na jezioro Strzeleckie i na ognika.
Wow.
Au! Idziemy dalej.
Podobno ziemia jest płaska.
No, powiem wam, że nie spodziewałem się takiego szlaku. Na płaskiej, płaskiej Wielkopolsce, żeby były takie dwa, trzy forsowne podejścia, przedzielone dosyć stromymi również zejściami, no to naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Myślę, że szlak czerwony na Gontyniec to będzie nasz, nasze miejsce treningowe, nowe. No jest trochę bliżej niż Ślęża, a można się nieźle spocić również, chodząc tym szlakiem. No nic, zobaczymy co dalej. Na razie kolejne podejście. No wszak jeszcze nie zdobyliśmy Gontyńca, więc no musimy iść do góry, żeby go zdobyć. Do zobaczenia na szczycie. Au! Dotarliśmy, kochani, na Gontyniec. Zdobyliśmy sto dziewięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Na szczycie mamy wiatkę oraz węzeł szlaków. Doszedł do nas żółty szlak, którym od tej pory będziemy schodzić. Ale też zauważyłem kilka ciekawych rzeźb o tematyce starosłowiańskiej. Między innymi posąg Peruna. Chodźmy zobaczyć.
Oto i on, Perun, starożytny bóg słowiański w otoczeniu lasu gontyńskiego. A tu mamy oznaczenia znaku czerwonego, którym weszliśmy, i żółtego, którym będziemy schodzić. I tak się prezentuje szczyt Gontyńca. Jest to najwyższe wzniesienie północnego, północnej Wielkopolski, Pojezierza Wielkopolskiego. No, niby tylko sto dziewięćdziesiąt dwa metry, ale podejście niczego sobie. Naliczyliśmy chyba takie trzy, cztery sekwencje zejść i wejść. No i jesteśmy na górze. Teraz krótka przerwa, podładujemy baterię i schodzimy na dół do Chodzieży. Do zobaczenia. Au!
Spacer z gór.
Jak tam w samym koszulce leży.
Dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej wycieczki. Jesteśmy z powrotem w Chodzieży. Udało nam się zdobyć Gontyniec ciekawym czerwonym szlakiem, który bardzo nas zaskoczył swoją forsownością, gdyż było dużo zejść i wejść, jak w prawdziwych górach. Ale to dobrze, bo nas dobrze, myślę, przygotowało na wyprawę w Góry Bardzkie, które już w środę. A tymczasem, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami i wyprawami w góry i nie tylko, zachęcam do subskrypcji kanału na Limby Fursu Travelera, klikając subskrybuj oraz dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z powiadomieniami. Tymczasem do zobaczenia na szlakach Gór Bardzkich. Pozdrawiam z Chodzieży Wolf Hunter. Au!